Siemanko, z tej strony Peter i zapraszam Was, drodzy widzowie, na kolejny odcinek z gry PoliceSimulator PatrolOfficer. W dzisiejszym odcinku wykonamy kolejną służbę, która będzie oczywiście trwać 25 minut. No i tak dla odmiany akurat w tym odcinku będę
We have reports of a high crime rate in this area. Show police presence and take
musiał pokazać
I'll stay
care of it.
obecność policji w rewirze
alert.
Any officers available?
Conway.
We need assistance.
No akurat mi wyskoczył, może się z jego drobnym wypadkiem w Callahan, ale tak nie specjalnie.
Negative. Not available right now.
Mnie to nie interesuje, może inny patrol ktoś tam sobie to weźmie. Znaczy to bym to wziął, bo zawsze jakieś punkty
Officer help requested for transporting an arrestee. Please respond.
by się przydały. No, widzę, że coś tu mi laguje.
A PTL1, North Dispatch A1 at
Oj, coś mi to się nie podoba.
We have a situation that needs to be taken care of. Is anyone available?
I'm not available.
No niespecjalnie.
Second officer down. Hand grenade. Automatic weapons fired.
Chyba serio tu samochody będę sprawdzać.
Could be related.
Is a unit available to transport an arrestee to the nearest precinct?
No, teraz jest coś ciekawego.
I'll take care of it.
PTL1, North Dispatch Tone 4568.
Phone your barracks. I've heard this used also for direct call.
HP.
Ja może jestem trochę wybredny, no ale w sumie jak quest ukończę, to wtedy będę każdą interwencję przyjmować.
The suspect needs to be transported. Thank you for taking over.
Please stay calm so we can go to the police precinct.
Officer help requested for an emergency. Please respond.
I am deep in this case right now.
We have an arrestee that needs to be transported to the nearest precinct. Is a unit available?
I'm dealing with something else. Stay calm.
How you doing, officer?
No, witam, witam. No.
Hi there.
We require an officer to handle a traffic stop. Can you take care of it?
O nie, z kontrolą drogową to akurat podziękuję.
I'm busy with other issues at the moment.
Trooper in trouble.
TL3.
You have the right to a competent and independent counsel, preferably of your own choice, and if you cannot afford the services of counsel, the government will provide you
Znaczy nawet podobno kontrolę drogową z tego co
We require an
one.
no to
Do you
officer to take care of
jeszcze
understand these rights?
transporting an arrestee.
sprawdzałem, to chyba poprawili.
Anyone available?
Dobra, widzę, że tak, mogę przetransportować kolejną
I'm on it.
HPTL1, North Dispatch Phone 4568.
zatrzymaną osobę.
Watertown not answering phone. Suspect in ambulance, one at gunpoint.
One in a gray hoodie.
No coś tutaj.
Hey, partner. I have a foot patrol shift today.
Są jakieś ścinki.
I'll let you take care of the suspect.
I'm taking you to the police station.
Thanks for the support.
We have a situation that needs to be taken care of. Is anyone available?
Może jak będę mieć więcej czasu,
Please cooperate and get into the car.
to może i trochę coś tam zmienię to ustawienia graficzne, ale nie wiem.
You have the right to remain silent.
This is Patrol 4562. I can take that.
Any statement you make may be used for or against you in a court of law.
Second officer down.
You have the right to a competent and independent counsel, preferably of your own choice, and if you cannot afford the services of a counsel, the government will provide you one.
Dobra, myślę, że można pojechać tu na komisariat.
Do you understand these rights?
Dobra, już jestem.
This area has high criminal activity. Ready yourself to show some arrestee that
Coś na początku, znaczy na początku było niby
I can take that.
needs to be transported to the nearest precinct.
ok, ale 5 minut później coś poszło nie tak i musiałem zmienić jednak ustawienia graficzne.
Is a unit available?
Mam nadzieję, że teraz będzie w porządku.
Image from the scene.
Dobra, miałem jakąś interwencję, ale się zagadałem.
HPTL3, Mass Pike, Extension and
There's an emergency. Urgent response required.
Okej, jest, można się zająć poważnym wypadkiem w Python, ale mnie to nie interesuje.
Officer available?
No właśnie tak się zastanawiam, kurczę, co tutaj było nie tak z tą grafiką.
This is Patrol 4561. I'll look after the accident.
Ale na pewno tak, wyłączyłem cienie, bo to najbardziej tutaj mi to przeszkadza.
Usually considered rare for an ongoing event.
Znaczy, nie tyle, że mi to przeszkadza, ale no jednak wolę trochę
2 in black hoodie.
That his windshield wipers are on a 4.
zaoszczędzić na zasobach.
A PTL1, North Dispatch A1, Atwu, Athlete, A6A.
Tylko trochę coś mi się tak wydaje, że teraz
Any officers available to transport an arrestee to the nearest police station?
jakoś inaczej mi się te koguty mi się świecą.
Watertown not answering phone.
Ja poczekam, może będzie jakaś interwencja Conway, ale ja tak się zastanawiam.
Suspect in ambulance, one at gunpoint.
Ja chyba coś jeszcze po zakończeniu tego odcinka chyba jeszcze trochę tam przestawię kilka opcji może.
Support required. Any officers available?
No dobra, jest wypadek w Conway. No okej, dobra, mogę przyjąć.
I'll make sure it gets done.
Mogę przyjąć ten wypadek.
South dispatch a 4, a 5.
Nie wiem, coś chyba źle poustawiam i teraz jakoś dziwnie mi to się świeci, co te koguty.
North dispatch tone 4, 5, 6, 8.
I've arrived at the scene and will begin processing the accident.
Na pewno tak, z tego co wiem to... Oj.
Firearms present.
<laughs> Oj, panie.
Assistance is requested for an emergency. Please respond.
Jak wy tutaj jeździcie, co? A kto niby tutaj zaczął? To ja nie mam zielonego pojęcia.
This is Patrol 4561. I'll deal with the accident.
Nawet nie wiem, w co ręce włożyć. No ale dobra. Ale to chyba roślinność chyba jednak poprawię. No tam jest trochę tych kilka opcji tych od grafiki i... Kurczę. Właśnie tak teraz się zastanawiam, która to może być opcja. Bo niby jest, z jednej strony niby jest ok, ale jak bardziej tutaj się przybliżę, to... Znaczy może nie wiem, może tego nie widać, ale ja to widzę, że trochę te piksele chodzą tam na samochodach i w ogóle. Dobra, tutaj z tej strony jeszcze zrobię zdjęcie. No i tak, trzeba tutaj trochę się zająć zdobywaniem punktów, a nie tylko marudzić o grafice i tak dalej, o optymalizacji gry. Okej, dobra. Z jednej strony wydaje mi się, że jest okej, no. Tylko właśnie te piksele. Ale dobra, to już nie będę tu zawracać głowy tym.
We require an officer to take care of transporting an arrestee. Anyone available?
Tylko ja bym chciał... Mógłby pan się przesunąć trochę? No tak może nie specjalnie. Ła. Okej, to inaczej to zrobię.
Assistance is requested for an emergency. Please respond.
Yo.
Ją.
Hi.
This is Patrol 4561. I can take that.
Nie, tu jeszcze. Dobra, to już robiłem. Okej. No to teraz pytanie, od którego kierowcy zacząć, bo nie wiem.
Officer help requested for transporting an arrestee. Please respond.
Tell me what you saw.
I'm still recovering from the crash. My mind is...
No i to oczywiście trzeba też, tak w skrócie powiem, że te osoby, które tutaj na początku transportowałem, to no można w teorii powiedzieć, że one uciekły.
We have an emergency. Who's available?
Ale tak naprawdę po prostu w magiczny sposób zniknęły, bo tak.
This is Patrol 4561 taking care of the accident.
Can you tell?
I'm still...
Can you tell?
I don't know.
Okej.
Can you tell?
I don't...
Dobra. To w sumie od tego wana może zacznę. Ten pojazd ma pęknięte przednie szybę.
Any officers available to transport an arrestee to the nearest police station?
License.
Yes, officer. There you go.
We have an emergency. Who's currently available?
No i tutaj pojawia się kolejna rozkmina, czy przypadkiem tutaj nie nałożyć panu temu kierowcy kajdanki za skradziony dokument tożsamości,
This is Patrol 4561. I'll deal with the accident.
We require an officer to take care of transporting an arrestee. Anyone available?
bo coś mi się tak wydaje, że gra może to potraktować jako ujemne punkty, że niewłaściwy sposób myślenia. Dobra, ale i tak ta osoba ma przekrwione oczy, więc no... Więc pewnie coś tutaj jeszcze coś innego wykryje. Okej, ale co tutaj mogę nałożyć mandat chyba za pękniętą przednią szybę. No taki standardzik już.
I'm giving you a
Great.
Please cooperate.
Dispatch here. We have an emergency. Any available officers, please respond.
I'm not available at the moment. You'll take a test. Please cooperate.
Okej.
Okay.
Thank you.
A nie, chwila, to nie wszystko. No tu jeszcze jest jedna opcja, czy jedna rzecz do sprawdzenia. Mianowicie
Is a unit available to transport an arrestee to the nearest precinct?
to, że pan jest aresztowany za skradziony dokument tożsamości.
I'm going to handcuff.
No, czyli ta rozkmina się sprawdziła.
Officer help requested for an emergency.
Okej.
Please respond.
I'm dealing with something else currently. I'm escorting you to the police precinct.
Any officers available to
All
A tak co do
transport an
right, stay calm.
kwestii ogólnie
arrestee to the nearest police
I'm escorting you in
ustawień
station?
the car now.
graficznych, to ja tam bodajże zmniejszyłem jakby natężenie ruchu. Zmniejszyłem i natężenie pieszych. Dobra. To tak, ja tutaj będę musiał wezwać, żądać usunięcia pojazdu.
I have a car here that needs towing. Please send a tow truck to my current location.
Bo niestety, ale tak to nie da się pracować.
Your location is not currently accessible. We'll take care of it in the next 24 hours.
Okej, ten pojazd ma pękniętą przednią szybę.
Please show me.
Yes, officer. There you go.
I'm just taking. I'll take a. Please take your accident report.
Yeah, seems fine. Thank you, officer.
Dobra, to chyba będzie wszystko.
Everything's fine.
A zaraz, a przypadkiem panu nie wystawiłem mandatu? Dobra, już tam sobie poszedł.
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
Ten pojazd jest rozbity, więc nie można
Truck.
That's not a location that's easy to reach.
użyć
It'll take some time, but we'll take care of it in the next 24 hours.
opcji żądania Dobra, nie było tematu.
We have an emergency.
I have a vehicle here that needs towing.
Who's available?
I am deep in this
I need a record of my
Okej.
case right now.
current location, please.
There's a traffic jam in your vicinity. Tow truck will be sent to your location as soon as the route is clear.
We have an arrestee that needs to be transported to the nearest precinct. Is a unit available?
Show me your ID.
I'm focused on another issue at the moment.
Sure. Here you go, officer.
Nieważne dokumenty. Nieprawidłowy stan ubezpieczenia. Pytanie. No tak. Nie w data ważności nieprawidłowa. Dobra.
We have an emergency. Who's currently available?
I tutaj jeszcze będzie mandacik dodatkowo oczywiście, no taki standard w pakiecie.
This is Patrol 4561. I'll look after the accident.
Mandat za pękniętą przednią szybę.
Any officers available to transport an arrestee to the nearest police station?
I oprócz tego jeszcze nieważne tablice rejestracyjne.
You've committed
Okay.
No.
I'm just taking.
Jak skończę tę interwencję, jak jeszcze będzie trochę czasu, to może spróbuję na odcinku pozmieniać kilka opcji tam graficznych. Znaczy właściwie jedną opcję, bo nie wiem, coś mi tu się nie podoba, jakiś teraz obraz jest trochę taki rozmyty czy coś, nie wiem. Okej.
I'll take.
Assistance is requested for an emergency. Please respond.
Negative. Not available right now.
Everything's fine.
No.
All clear. You're free to go. Stay safe and have a great day.
Mogę jeszcze panu wydać ten protokół wypadkowy, czy tak już niespecjalnie? Bo no nie. No to trudno się mówi. Okej, to jeszcze jeden tutaj samochód się został. No mam nadzieję, że tylko ten jeden, bo nie wiem.
Is a unit available to transport an arrestee to the nearest precinct?
Tylko pod warunkiem, że mnie tutaj załapie. O, załapało. Okej.
I'd like to.
Here you go, officer.
Okay.
No to tu właściwie nie ma co sprawdzać, tylko od razu można nałożyć kajdanki. No ale tak, w razie W sprawdzę jeszcze obecność alkoholu.
Okay, I'm just
Officer help requested for an emergency. Please respond.
No to właściwie pan nie będziesz miał żadnego mandatu.
This is Patrol 4561. I'll handle the accident.
Albo dobra, mandat za
We have an arrestee that needs to be transported to the nearest precinct.
nieważne tablice rejestracyjne.
I have to find your...
Is a unit available?
I'm focused on another issue at the moment.
Okej. I jeszcze tak, rewizja.
I have to... All right, here's...
No ale to oczywiście nie wszystko, bo i tak będzie pan zatrzymany za skradzione dokumenty tożsamości.
I'm going to cuff you.
Okay.
Dobra, to wezwę transport w sumie.
I need backup to...
Assistance is requested for an emergency. Please respond.
Understood. The closest.
Closest available unit will be dispatched to your location.
Negative.
Okej.
Not available right now.
I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location?
Tow truck will be at your location shortly.
Dobra, ja bym chciał właśnie tutaj...
I just parked close to you. I will arrive at your location soon.
Tylko może niech...
Hello? I'm here to bring your suspect into custody. Please do not resist and come with me to the patrol car.
If I have to.
Dobra. To ja tutaj spróbuję jedną rzecz zmienić. No właściwie tak. Skala rozdzielczości. Mi się wydaje, że właśnie to ma wpływ. I to zostawię na 80. Właśnie nie pamiętam, jakie ustawienia miałem wcześniej. Kurczę. Ale dobra. To jest jedna rzecz. I teraz tak. Druga rzecz. Właśnie. Znaczy nie, wydaje mi się, że tutaj jest ok. Teraz bym poprawił tą roślinność.
Jest w miarę okej. Mam nadzieję, że nic tutaj się nie stanie. Roślinność dam na wysoką. Jakość cieniowania. Tu może dam, ustawię na średnią. Dobra.
Is a unit available to transport an arrestee to the nearest precinct?
I teraz nie powinno być... Nie, no jest nadal to samo. Czy tak, roślinność poprawiłem? Chyba, nie wiem. A co do tych pikseli, to tutaj będzie trzeba, wydaje mi się, że anti-aliasing, bo to chyba miałem na wysoko ustawione. Coś mi się tak wydaje. Pośrednie pomiędzy obiektami widocznymi na ekranie. Włączenie tej opcji może zwiększyć wydajność. No. Dobra, teoretycznie niby jest lepiej. Przynajmniej jeśli chodzi o te budynki w oddali. Ja będę musiał to chyba po zakończeniu nagrywania odcinka sprawdzić, co ja tu namieszałem. Albo nie, w sumie dobra, anti-aliasing odpowiada właściwie za budynki, bo chodzi tutaj o to, że o krawędzie. Niedoskonałości na krawędziach. Pomaga zmniejszyć. No i oczywiście im wyższe ustawienie, tym większy spadek wydajności, ale lepszy obraz. No i to jest ok, tylko ten spadek wydajności ja mogę odczuwać.
Officer help requested for an emergency. Please respond.
Tylko ja teraz się zastanawiam, jakimś cudem poprawiłem teraz oświetlenie tutaj. I teraz pytanie, która to opcja od tego była? To właśnie będę musiał tak to trochę sprawdzać.
Could be related.
Tak, anti-aliasing, no.
This is Patrol 4561. I'll handle the accident.
Stolen check.
Tylko widzę, że znów...
You have the right to remain silent.
Nie, teraz mi się wydaje, że jest ok.
Any statement you make may be used for or against you in a court of law.
Chyba.
You have the right to a competent and independent counsel, preferably of your own choice, and if you cannot afford the services of a counsel, the government will provide you one. Do you understand these rights?
Dobra, a jeśli bym zwiększył ten anti-aliasing? Właśnie teraz trochę będę się bawić w to.
Trooper in trouble.
We have a traffic stop that requires taking care of.
Teoretycznie wydaje mi się, że nie będzie jakoś źle.
Może to było chwilowa taka usterka, że niby nagły spadek FPS-ów miałem.
You're taking too long. Sending another unit.
Może być też tego typu sytuacja.
The filled up with gas, paid cash. Car took off to Harvard Square.
Dobra. Tak tutaj zaraz będzie się zbliżać koniec służby.
Watertown not answer.
Więc ja już tutaj
Support required. Any officers available?
tego gościa
Let's take you to the cell.
Your shift is over, officer.
odstawię do aresztu. Do celi. No i tak, dzisiejszy odcinek krótki, poprzedni był trochę dłuższy.
This is Patrol 4562. I'm going after the suspect.
Więc w miarę
Okay.
jest okej. No. Tylko oczywiście ilość punktów trochę tak, no, niezbyt najlepiej dzisiaj poszło, ale no to wiadomo z jakiej przyczyny. Dobra. A szkoda, że właśnie w tej grze, to jest o tyle dziwne, że w tej grze akurat nie ma takiej opcji jak limit FPS-ów. No właśnie. Dobra. No to tutaj właściwie no tylko co, no zająłem się jednym wypadkiem, no i to co było na samym początku, czyli niby tam teoretycznie niby transportowałem tą osobę, ale jednak tak nie do końca, więc gra tego nie... Coś tam policzyła, ale tak nie do końca policzyła. Dobra, mniejsza o to. Ale tutaj oczywiście dodatkowe punkty dostałem za pokazanie obecności policji. No i oczywiście bonus za brak partnera, czyli tutaj 202 punkty. No, czyli w sumie ogólnie 707 punktów expa. Okej. No i powoli oczywiście zbliżam się do poziomu 10. Dobra, więc zapraszam was, drodzy widzowie, do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału PiterV5, żeby nie przegapić kolejnych, no w miarę normalnych odcinków z gry PoliceSimulator Patrol Officer. Jak również zapraszam Was do wspierania kanału poprzez donate, link w opisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.